Cześć! Jedziemy na szybką nockę w terenie, więc chciałam Wam nagrać szybciutko, jak można sobie sprzęt zorganizować w torbie Duffle Bag z Mil-Teca. Ma ona pojemność sto osiemnaście litrów, a my jedziemy tylko na jedną noc, więc myślę, że zostanie nam jeszcze w środku dużo miejsca. Zapinana jest jak walizka na, z trzech stron na zamek błyskawiczny, który ma możliwość zamknięcia sobie na kłódkę. Po bokach płaskie kieszenie na zamek, na jakieś takie przedmioty, które chcemy mieć pod ręką. Uchwyt oczywiście można tutaj sobie spiąć na rzepa, dodatkowe y, zamykanie na klamry, deringi po bokach oraz uszy do przenoszenia, na przykład we dwójkę, jeżeli jest bardzo ciężki ekwipunek w środku. Trzy duże kółka, które świetnie sprawdzą się właśnie przy ciężkiej, doładowanej torbie. Usztywniane i tutaj wzmocnione dno. W zestawie z torbą dostajemy jeszcze szelki, które mogą przekształcić ją w plecak. Wnętrze torby również jest bardzo okrojone z jakichś takich niepotrzebnych przegródek, które nas tylko by ograniczały tak naprawdę. Po bokach y, mamy długie kieszenie, y, które posiadają y, gąbkę. Nam fajnie zabezpieczy jakieś wrażliwe przedmioty. Z jednej strony są mniejsze kieszenie na zameczek, środek jest pokryty powłoką nieprzemakalną. Tutaj troszeczkę widać te kółeczka, żeby nie był zdziwiony. Dodatkowe paski, troki, żebyśmy mogli sobie tam wszystko fajnie w środku poukładać. Są tu też również deringi i widzę tutaj karabinek. Zaraz sobie spakujemy do tego mój nieduży ekwipunek. Spakowane mam tutaj już wszystkie rzeczy, których potrzebuję do przygotowania posiłku, kolacji i śniadania jutro. Tu w tych bocznych kieszeniach schowałam sobie jakieś płaskie przedmioty, na przykład deskę do krojenia, czy mój ulubiony nóż. Teraz dołożymy sobie jeszcze spanie i możemy jechać.